Kamperek już prawie gotowy do wyjazdu. Przygotowany jest. I zaraz będziemy jechać. Będziemy jechać do Tarnowa nad jezioro. Niestety ten duży pies z nami nie jedzie. Ale już tam jeden piesek czeka. Tak, Saba. To jest Saba. Jedziesz z nami czy nie, Sabunia? Jedziesz? Tak? <laughs> Jedziesz z nami, to chodź. Dobry piesek, tak, chodź. Hop, skacz sobie. Dobrze. Już zawczasu czeka w aucie. No, a ten też już był w aucie. Musieliśmy go wyrzucić. Jeszcze pokażę z tyłu, jak wygląda nasz kamperek. Ładnie stoi. No. Tam jest moje miejsce. Tak wygląda w środku. Troszkę bałagan. Na razie pościele rzucone u góry i zaraz jedziemy. O, jeszcze od razu pokażę klop. Czyli jak to się goda po śląsku, hajziel. I tak, jedziemy sobie do Tarnowa samochodem, naszym kamperem. Trzeba zobaczyć, odwiedzić nowe miejsca, bo w Polsce też jest ładnie. No i jadę właśnie tam zobaczyć na fajne jeziorko. Zobaczymy, jak tam będzie. Obecnie pogoda jest przepiękna, jest prawie bezchmurne niebo. No i jedziemy sobie pomału. Jesteśmy w miejscowości Rzeszów. Dokładnie kiedyś była Biała. Była miejscowość Biała, zaraz za Tuczynem. No teraz obecnie jest to Rzeszów. Wjeżdżamy od strony Tyczyna. Będziemy wjeżdżać na autostradę. O, tu jest dopiero znak Rzeszów. Będziemy wjeżdżać na autostradę i kierować się w kierunku Tarnowa.
'Cause all along I knew I was doing the wrong thing by giving Giving you my time. Where was I? Where was I when I needed it most? When I needed myself? Where was I? Where was I?
Ostatecznie ustawiłem się tutaj między sosnami, bo bardzo tutaj przyjemnie i fajnie. Troszeczkę dzisiaj wieje, ale ogólnie to, to jest ładnie. Hmm. Jak na kwiecień to dzisiaj ciepło i super pogoda. Jezioro oczywiście przed nami. Trochę odejdę z dalej pokazać, jak to wygląda. Jeszcze tam plaża. Tu troszkę z tej strony kamieni. Mój super, super kamperek, który dojechał właśnie przed chwilą dwieście kilometrów bez żadnego problemu. Tak wygląda. No to my idziemy zaraz spać z Robercikiem. Synek już idzie spać? Ja będę tu dzisiaj spał. No. <clears throat> Poza tym trochę bałaganu narobiliśmy, ale nie ma tragedii. Tutaj wygląda tak. Tam jeszcze jedno spanie jest wolne, ale git. No i eh, oczywiście u nas jest cieplutko. Zapalę tu światło. No i tu wygląda tak. No. Muszę tą dziurę tam zapchać. Lusterko też jest dobrze jest. Dobra. To my się będziemy kłaść spać. Upał jest normalnie napalone. Jest ok. Dobranoc.